Cześć, tutaj Plebsov. Dzisiaj gramy sobie Build Battle drużynowe i z nami dzisiaj jest Eskimos.
Ma.
Będziemy budować po prostu i będziemy razem w drużynie. No i to widzowie.
Dobra, albo piekarnik, albo golem, albo jaskinia, albo głowa, albo ptak. O, na razie wygrywa piekarnik. Teraz głowa.
Głowa.
Głowa będzie chyba. Tak, głowa. Tak.
Tak.
Dobra, no to głowa. Dobra, ja sobie daję głowę Steve'a, żeby mieć na wzór.
Steve'a budujemy?
Dobra.
Teraz to Steve'a budujemy.
Tutaj możemy mieć wzór.
Dobra.
Steve'a?
No, z białej terakoty ja bym zrobił ogólnie tutaj głowę. W sensie jego skórę.
No bo biała terakota wygląda jak kremowy. A podłoga ma być taka?
Ale może być taka jakakolwiek. To ty przygotuj tam materiały na, nie wiem,
Dobra. Tam. A nie robimy z terakoty?
No to możemy z terakotę zmienić.
A nie, dobra, już nie zmieniajmy. Ale myślałem, że z terakoty, bo jak...
No to nie, jak chcesz, to możesz zmienić.
Nie, dobra, nie zostanie.
<clears throat>
Zobaczymy.
To z wełny budujemy?
No tak.
No, ja jakąś czuprynę zrobię.
I jak z tego śmiesznie wygląda. To ja mu tu zrobię.
Dobra.
A jeszcze tutaj po boku trzeba.
To,
Bo tak to...
no to zrób ty po jednym, ja po drugim. No
Dobra. Ale tylko tak to trzeba jeszcze kolejną warstwę zrobić chyba.
A czemu zniszczę?
Dobra, ja to poprawię. Dobra. No to nie wygląda jak Steve. Ale to nie ma być Steve, tylko głowa.
Grzywę mu zrobię.
To nie jest Steve.
Ale jest bardzo ładny.
Ale...
Przepiękny jest.
No właśnie, bardzo ładne. Ale jeszcze coś do głowy tego Steve'a. No możemy coś dobudować, jakiś telewizor, że się na telewizor gapi.
No możesz zrobić.
O, tam, tam. No to mogę.
Ale ładny.
Jakieś takie.
Przecudowna budowla. Porównanie Steve. Ale to nie zniszczy. Może być taki nos? O, ja ci pomogę.
Nie, nie musisz. Jaki nos, kurde.
Może. A, <laughs> trochę
A tak? Dobra. A, to dobrze wygląda?
No, jest dobrze. Myślę, w miarę.
O, no, fajnie zrobiłeś. A jaka może być?
Fajne ma uszy.
<laughs> No, bardzo fajne. Pokaż ten blok, bo jednego nie postawiłem.
Dobra.
Chyba dobrze.
<laughs> Jak jest? To kurczę. Dobra, jeszcze coś masz, człowiek, tak? W głowie.
Brwi musiałem jakieś zrobić.
Brwi coś czarnego. <laughs> Ty tak wygląda jak normalny chłopek.
Ja pierdzielę, najlepsza budowa na Hypixelu.
No, dobra, jeszcze.
Chyba, że chciałem zrobić teraz taką całą podłogę.
Tak?
No.
A dobra, skryję, możemy zrobić, może z koksem, wygramy to.
Dobra. Dobra, ja też zrobiłem na szybko.
Nie będzie śmieszniejszego.
No to jakaś głowa, chociaż tu taka czacha. No, dobra, pupa masz.
O, no czacha.
Dobra, masz pupa.
Ale to nie głowa! Nie, to nie głowa.
Czacha była, nie głowa.
<laughs> Tutaj jest głowa.
Gdzie jest głowa? Tu nie ma żadnej głowy, jak nie.
Było, tak na dole.
No to jakieś fajne głowy.
Trzeba było na to się popatrzeć.
Piękne. Okay. O, najlepsze.
Zakochali się w... O, nasze! Nasze piękne, ten piękny ludek.
Czemu pupy dają? Ich popy chyba ten ma. Ten no to szkielet szkieletowa.
A tutaj niedokończona taka głowa, ale takie coś też może być.
Skończona.
O, jestem w środku tej głowy. Byłem w środku. A dobra, to jest...
No.
No, fajne. Ciekawe, czy będziemy mieli miejsce. O. No nie, wiem.
Czwarty.
Czwarte, prawie podium.
Ile?
Dobra, dobrze.
Brakowało nam 5 punktów, żeby wyrównać trzeciemu.
Trudno, ale prawie na podium byliśmy, dobrze.
No.
Ale no, ale się dziwię, jak mieliśmy trzecie, przecież my mieliśmy najlepsze.
No właśnie.
Tylko chyba nikt nie ma takiego fajnego nosa jak my.
Plebsov, patrz, gdzie jestem? Gdzie ty? O, widzę cię. No to slime, nietoperz, arma. Też to mam zrobić jakąś kartkę z napisami, o, niestety.
Slime będzie.
A to oczywiście slajmy.
Beton jest ciekawy. B. No to wełna, wełna najlepsza będzie.
Ale co? Patrz, slajmy.
Dobra, wełna. Budujemy jakiegoś chłopka. Może być na wzór.
Oj, go się nie da usunąć. Dobra, to ja to jeszcze z dwa postawię. Jak to się... O. Dwa małe jeszcze.
O, usunąłem.
No nie, to samo znika.
Nie, no ja usuwam. Czy mam je usuwać?
Ej, nie robimy tego ze slime'ów?
Ale, a to są tak, pokaż, masz, a no faktycznie.
Slime to ze slime'ów.
No ja po prostu wiem, że jest taki blok. Dobra, usunąć tego chłopka. Usunę go.
A to ty go usuwasz?
No. To trzeba prawym na niego kliknąć i na dole. Bedrock chyba trzeba było kliknąć, nie wiem.
A? Ja testuję to.
Można komend używać. To nudne takie budowanie.
<laughs> Komendami zrobimy. Ale nie można, już testowałem.
Ja wiem, że nie masz. Ja też testowałem.
Dobra. Plebsov, patrz.
A tu idę
Jestem na górze.
gdzie?
Tak.
O.
Patrz.
Ja chciałem się odstąpić.
Oj.
Dobra, budujemy. Nie zagaduj mnie.
Patrz.
Wow.
Ale nie, jeszcze.
Wow.
<laughs> Dostałem się tutaj. O.
Buduj mu temu slime'owi.
Chciałem tego slajma na tym swoim slajmie postawić. Ale ty go akurat zniszczyłeś.
A robimy takiego slime'a z ryjcem, czy bez ryjca?
Jakąś mordorychą.
A slajmaki to jest. To chyba.
Nie wiem. Oczy. Ryja.
Dobra.
Wyjedź.
Dobra, mu robimy.
Jo, ale fajnie.
A nie takie jakieś?
No, możemy takie.
A dobra, czarne. Dawaj czarne. To jest tutaj. Jeszcze taką jedną. Slime ma chyba jedną dziurkę buzi.
Sam jesteś dziurka. Nie, będzie taki, jest ładny. Jest przecudowny.
Slime chyba powinien być o tak.
Nieprawda.
Jeszcze może gdzieś tu bliżej. <laughs> Co slime'owi zrobiłeś?
No jeszcze mój Irokeza zrobię, nie?
O tak. Oj! Nie, no słabo wygląda. Dobra. Zróbmy tak, jak ty robiłeś.
<laughs> Ja pierdolę. Ten jest przecudowny.
No.
Fajny Shrek.
Dobra, jest ładny.
Robię mu, ale nie. Dobra, podglądam. Dobra, wygraliśmy. O, przecudownego. Tutaj też wygraliśmy. O, cudownego.
Dobra, taki. Jeszcze taki czymś na głowie.
O, to ja żem narobił, przypadkowo screena zrobiłem, przecież to jest... Nie wiem jak ja...
Nie ma chłopów obok.
Dobra, sąsiedzi jakieś kupy robią.
Oni jakieś gówno budują. Plebsov.
Co?
Oj, bo tutaj sąsiady jakieś gówno budują.
No wiem właśnie. Ja nie wiem, co oni w ogóle robią.
To nie jest kraj.
Ja nie wiem w ogóle, w co oni wierzą.
Nie wygrają. My wygramy.
No, dobra, od slajma się odbiję.
A oni nie mają zostania. Dobra.
Ui, ui, ui.
A tego małego się da?
Dobra, ja robię cięcia.
Nie.
Się zaś...
A mam niszczyć te małe?
Co?
A te małe zostają?
Mogę zostać.
<laughs> Nos.
O.
Ej. Czekaj. Zmarszczki. Oj, żeby się przydał większy.
Chyba. Nie.
O nie, już nie zrobimy większego. Ej, no nie, nie! Dlaczego tak mało czasu?
A co tam było?
<laughs> Gdyby było więcej czasu, no to byśmy zrobili do tego.
<laughs>
Dobra, ja swoje rzeczy wywalam. Dobra, da będzie pierwszy. O, to naszych sąsiadów.
No, jakieś takie plecy. No. Za rejkę dam okejkę, więc przecudowny.
A tutaj <laughs> zatynka. Ja nie daję. A w sumie od następnej rundy zacznę dawać.
Ja daję cały czas. Tylko jednemu chyba nie dałem. W poprzedniej rundzie.
Nie, no, to zawsze jest bardziej przecudowne.
O.
O,
<laughs> Daję na pupy, gudy. Na pupy gudy. To tak sąsiedzi budowali, tylko że to jest jakieś jabłko. Nie, to nie to. To jest przecudowne. Dam okej.
musimy sprawdzić, którzy będziemy.
Nic ciekawego.
Ej, na pewno każdy mamy dobrze legendarne.
Slime lecą. O, taki magmowaty,
Dwa takie slime. O nie, to może wygrać. A to jest ten chłopek, co robił.
Ogólnie dałem też za pomysł, pomyślałem. A to jakieś
Jeszcze gdyby to było, to by był taki oslaj.
to zwykły slime.
Ile jest w ogóle grup? Plebsowy, ty masz doświadczony, a ja mam amator.
O, dziewiąte. Dziewiąte.
To wygrał. Co? Dziewiąte? No nie, ja myślałam, że będziemy drugie mieli, no.
Przecież to jest takie przecudowne. Nasze.
No właśnie, to jest takie cudowne.
Dobra, już chyba ostatnia giera. Dobra, ja robię cięcie, aż się zacznie gra.
Albo jeszcze jedna. Co ja ci czytam. Nagrody, kabina, jaskinia, Iron Man, pasta do zębów. Oj, jaskinia będzie. No to oczywiście rudy i kamień trzeba przyszykować.
Albo zrobić kamień i czarną terakotą wypełnić.
I może jeszcze kogoś. Dobra, woda.
Jeszcze ci tam ciemno jest.
Co? Co?
Można w środku wypełnić czarną terakotą, żeby tam, że niby ciemno jest. Też zamiast ród.
Albo jakieś te. Albo jakieś pochodnie.
No też może. Nie, mam takiego chłopca po prostu.
Dobra, ja zmienia to sobie.
No, ja tutaj porobię, a ty gdzieś tam ród dawaj, później się zniszczy.
To już jest bogata jaskinia. Znaczy, na takich survivalach to mamy więcej oczywiście surowcy, ale... Dobra.
A to ostatnia rundka gramy?
I tutaj postawię trochę...
Ostatnią rundkę gramy?
Co?
Gramy ostatnią rundkę, czy coś jeszcze?
Co?
Ostatnia rundka to jest?
A ile trwa jedna rundka?
Nie wiem, ale już odcinek trwa ponad 20.
Jakieś 7 czy 8 minut.
No, już bym ostatnią robił.
No, a odcinek trwa 23 minuty.
No to ostatnia. Do tego, żeby... A to chyba skończyliśmy.
Do tego czasu, aż skończymy. Dobra, no to ja teraz tą górę wypełnię. Znaczy, ale nie, żeby było oczywiście prosto. Tylko tak. Oj, to mi się robi. Nie, ja bym nie robił tak.
No, faktycznie.
Lepsze.
Tę sprawę już.
Trawę chyba.
Ja go tu zrobię.
A nie lepiej trawę?
Okej, tylko ja tu wypełnię w tej jaskini kamienie.
A właśnie, bo, no dobra, no to ty tam zrób, a jakieś takie, to tutaj zrobię, żeby to nie było takie ten. A zrobię tutaj jakieś takie, o, wejścia.
Pewnie większy będzie miał coś podobnego.
Może coś takiego. Trochę redstone'a. No. I
No to chyba już zrobiliśmy.
tylko ja bym jeszcze dał jedną rzecz.
O.
Jeszcze lazuryt bym tu dał, żeby też był.
No to tak zrobiłem.
Jeszcze tutaj bym tak olał.
Eskimos, jak oceniasz nietoperki, które zrobiłem?
O, nietoperki.
No.
No fajnie. A jak oceniasz nietoperki, które ja zrobiłem?
Są przekozackie.
Dobra, ja bym jeszcze tu zbudował...
No
Nie, da się to jakiegoś typa zrobić?
nie wiem. Może się da. A w sensie potworka?
Da się głowy.
No czegoś się chyba, czy nie? Nie dało się już. Wydaje mi się, że robiłem. Też nie jestem na stówkę pewny.
Plebso, bo ja cię na tym nie znam.
Kurde, Frankensteina zrobię.
<laughs>
<laughs> Wysyłam to panie Franie.
Dobrze, to ja tu zrobię takiego stwora.
O, jaki... Ja jakiś stwór. No. Miałeś mieć takim do czynienia? Dniu fajne. Dobra, jeszcze jakiś ściela zrobię.
A. Tak.
O,
O, a tu takie świecące!
no.
Ej, ale to takie świecące to dawaj.
Jeszcze gdzieś tu. A nie, tak się nie da? Się wyznaczy. Jeszcze tu taka świecąca.
Dobra, to ja zrobię cięcie, aż się zacznie głosowanie, chyba że jeszcze coś dorobimy. To
Nie, już. A. Dobra.
Przepraszam bardzo, ale nie zrobiłem, zapomniałem skończyć cięcia, widzowie, ale zajęliśmy 8. miejsce, a nic się u nas nie zmieniło.
Tylko, a były główki świecące Herobrine'a, które chyba nie świeciły?
Świeciło, widziałem, że świeciło. Chyba było.
Świeciły?
A robiłem cięcie, jak już było.
A na jakim jesteś lobby? Tyle. To. A.
A subskrybujcie nas.